Maryś, Maryś, słodki raju mój. Cygańska pieśń jak dach po niebie leci, a pośród drzew miłości śpiew.
20 lat pasji, zaangażowania i ludowych pieśni.
W małym białym domku widzisz miłość swą.
Zespół SUSE zdmuchuje świeczki z urodzinowego tortu. Wyjątkowy jubileusz świętowano w Suskim Ośrodku Kultury w Suszu.
Zespół powstał w wyniku projektu Folkowo Zakręceni. To miał być taki epizod jednoimprezowy, a jak widać, dzięki Bogu, wieloletni i oby tak dalej. Myśmy zaczynali od takiego warmińsko-mazurskiego folku, a teraz już tak troszeczkę też w biesiadę.
Na scenie pojawili się goście specjalni: rakowianki z Rakowic, powiślanki z Kwidzyna i marezianki z Kwidzyna. Ich barwne stroje, tradycyjnie tańce i pieśni przeniosły publiczność w magiczny świat ludowych tradycji.
Bez zespołów, które współpracują z Ośrodkiem Kultury, a w tym wypadku SUSE jest najdłużej współpracującym z Suskim Ośrodkiem Kultury, nie istniałyby ośrodki kultury. Więc z tego miejsca należy podkreślić ogromną wdzięczność, bo to jest synergia działająca w dwie strony. Nie ma nas bez SUSE i nie ma SUSE bez Ośrodka Kultury.
Jak na jubileusz przystało, były życzenia, kwiaty oraz upominki, między innymi od władz miasta, zaproszonych gości oraz pracowników Suskiego Ośrodka Kultury.
Wielkie gratulacje należą się i podziękowanie za te 20 lat pracy społecznej, bo to jest praca społeczna, to nie jest praca zawodowa, czyli ten wymiar, jeżeli chodzi o 20 lat, należy inaczej traktować. Życzyłbym następnych 20 lat i powiedziałbym tak, bo najtrudniejsze jest pierwsze 20 lat.
Dla członków zespołu muzyka, taniec i tradycja nie są jedynie elementami repertuaru artystycznego, ale stanowią ważną część ich życia.
Koleżanka 13 lat temu namówiła mnie, żeby przyjechać na próbę i po tej próbie kierownik usłyszał, jaki mam głos i tak zostałam, jestem do dziś. Ja się czuję w tym zespole jak w rodzinie. W ogóle zespół to jest prawie rodzina, bo to są siostry, bracia.
Mieszkam na wsi, no więc bardzo lubię tutaj przyjeżdżać. Bardzo dobrze się tutaj czuję. Miło, można sobie porozmawiać przy herbatce, przy kawce. Opracowujemy w międzyczasie właśnie jakąś tam piosenkę. Także bardzo by mi brakowało, gdyby tego zespołu nie było.
Jubileusz SUSE okazał się nie tylko okazją do świętowania, ale też do refleksji nad dorobkiem zespołu. Artyści mają napięty grafik, grając i śpiewając na wielu znanych wydarzeniach.
W okresie letnim, jesiennym jest tego najwięcej. Są to wyjazdy Po sąsiednich gminach, województwach, na występ, na przeglądy zespołów, kapel ludowych, biesiadnych, występy na dożynkach wojewódzkich.
Podczas uroczystości odbyła się też zbiórka charytatywna na rzecz mieszkańca gminy Daniela Ponikowskiego.
Czego ty dziewczyno, czego ty dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz?
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.